Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. No, troszeczkę dawno się nie widzieliśmy. <laughs> Nie jakoś bardzo dawno, no ale mimo wszystko minęło ponad 2 tygodnie. Kochani, dzisiejszy odcinek jest z serii Maseczkowe Love. Jest to już 5. odcinek z tej serii. Mam dla Was kolejne 8 przetestowanych przeze mnie maseczek i powiem Wam, że wśród tych teraz są prawdziwe bomby. Także zostańcie do końca. Jeżeli oczywiście w trakcie stwierdzicie, że już którąś z tych maseczek testowaliście, macie do powiedzenia jakieś swoje teorie na ten temat, jakieś komentarze chcielibyście wstawić, opowiedzieć się za lub przeciw, to oczywiście ja czekam na Wasze komentarze i chętnie również na nie odpowiem. Także zaczynamy. Pierwsza maseczka, którą ostatnio przetestowałam, oczywiście ja już mam tutaj jak zwykle puste opakowania, no i tak jak już mówiłam w pewnym odcinku wcześniejszym, że ostatnio przerzuciłam się na te maseczki jednorazowe, także kochani, tutaj mamy maseczkę Labotica, maska węglowa, oczyszcza i detoksykuje, efekt na skórze, zwężenie porów, działa przeciwtrądzikowo, redukując wydzielenie sebum i taka to oto była maseczka. I kochani, jeżeli chodzi o tą maskę, moje spostrzeżenia. Była to maska węglowa oczyszczająca, detoksykująca, bardzo mocno nasączona tkanina, nie odchodzi, długo przylega do twarzy, prawie nie czuć było zapachu, poskóra była napięta, delikatna, rześka i promienna. Fajne uczucie ściągnięcia. Naprawdę bardzo fajna, rewelacyjna maseczka, polecam ją z głębi serca. Akurat teraz mamy okres, kiedy jest naprawdę na dworze gorąco. Nie wiem jak Wy, czy jakie kremy stosujecie. Ja stosuję różne, <laughs> przepraszam. I te, które mają SPF tam 15 i 30 i nawet 50. Natomiast mimo wszystko ta skóra nasza właśnie w tym okresie też jest przesuszona. Dlatego oprócz nawadniania oczywiście, które powinniśmy robić cały rok, cały czas pić wodę, około 2 litrów dziennie, również takie nawilżenie twarzy czy całego ciała jest bardzo ważne. I takie właśnie tego typu maseczki jak ta, bo ta w ten sposób mi właśnie pomogła, bardzo nawilżają fajnie skórę, przywracają jej to, co ona traci, czyli tę właśnie rześkość, tą napiętą tutaj po prostu twarz, to wszystko wraca nam wraz z takimi maseczkami. Także ja serdecznie polecam, jeżeli macie ten problem, że Wasza twarz jest sucha, przemęczona, chcecie odzyskać tę promienność, także polecam właśnie tam. Nie dosyć, że oczyszcza, to jeszcze super nam tutaj po prostu pomaga przywrócić ten ład cały.
Właśnie, że ta skóra jest później promienna. Kolejna maseczka, była to maseczka, ja nie wiem, kochani, czy ja to dobrze czytam, także w razie co, no nie obraźcie się, Luvos. Była to taka maseczka żelowa, też jednorazowa. Powiem szczerze, że starczyła mi na 2 razy. Tak jak Wam kiedyś mówiłam, no jeżeli chodzi o te płachty, no to niestety, no jak już zdejmiemy z twarzy, to jest tak suche, że nic z tym nie zrobimy. Natomiast jeżeli chodzi o tego typu maseczki, to jak najbardziej czasem możemy sobie zrobić nawet dzień po dniu, tak? Albo tam co drugi dzień. W związku z tym, że czasem naprawdę jest tego w środku tak dużo, że szkoda jest wykorzystać na raz. Także jeżeli chodzi o tą maseczkę, kochani, to była maseczka z koenzymem Q10 aktywująca komórki skóry. Bardzo intensywny zapach, kremowa, żółtawa konsystencja. Na początku było uczucie wilgotnej twarzy, w trakcie delikatnie ściągała, wysychała na twarzy, po skóra została miękka i odżywiona, na koniec mocno ściągnięta i na koniec, przepraszam, mocno ściąga to wszystko i średnio się zmywa, no bo jakby to wszystko nam się tam rozmywa. Natomiast też bardzo fajna, także skóra przede wszystkim odżywiona właśnie w tym okresie letnim, kiedy mamy tyle słońca, kiedy jest tak naprawdę to gorąco, kiedy promienie uderzają w naszą twarz i nie ochraniamy jej w inny sposób. Róbmy to maseczkami, odżywiajmy naszą skórę. Mam nadzieję, że tak jak widzicie, no moja twarz jest bardzo odżywiana. W ogóle ostatnio nie mam prawie w ogóle problemów z trądzikiem. Nie wiem, czy zauważyliście w odcinkach. Także akurat o tym opowiem w kremowe Love, dlatego że to jest zasługa kremów, nie maseczek, ale no czekajcie na tę bombę. W każdym razie tutaj kolejna maseczka. Słuchajcie, trzecia rzecz, tutaj mamy Tołpa Aesthetic, nocna regeneracja, intensywny zabieg regenerujący. Skóra wrażliwa, alergiczna, każdy rodzaj potrzeba regeneracji, czyli do każdej skóry tak naprawdę. Było tu 4 etapy, kochani. I tutaj mamy, że poprawia elastyczność skóry o 12%, zwiększa nawilżenie o 23%, czyli to nasze nawilżenie w tym okresie, odbudowuje mikrouszkodzenia i odżywia skórę. I był tak, jedna złuszczająca chusteczka, jedno skoncentrowane serum, biopolimerowa maska i regenerujący krem. I kochani, to była taka kuracja właśnie w takim pudełeczku. W środku znajdowały się właśnie te 4 rzeczy. Etap numer pierwszy właśnie, etap numer drugi, tam była chusteczka, tutaj było serum. Trzecie tu właśnie była ta maseczka, biopolimerowa maska, zawiera kompleks substancji aktywnych zamknięty w trójwymiarowej strukturze, działa wielozadaniowo. No i na czwarty to był właśnie krem taki na noc. I jeżeli chodzi o tą kurację, to powiem Wam, że to była bardzo fajna kuracja. Moja skóra była bardzo po niej odżywiona, była bardzo napięta i kochani, właśnie jeżeli chodzi o tą kurację, zobaczcie, są różne rodzaje, akurat ja miałam taką intensywny zabieg regenerujący. Jeżeli chodzi o tą właśnie O ten zestaw to, słuchajcie, chusteczka złuszczająca, bezwonna, mocno nawilżona, poskóra piecze i jest błyszcząca oraz miękka i lepka w dotyku. Serum, karmelowa konsystencja, lekka jak żel o przepięknym zapachu, intensywnie nawilża i piecze po nałożeniu, skóra pozostaje lepka. Maseczka, kremowa, karmelowa konsystencja o pięknym zapachu, naprawdę tak bardzo, tak wyraziście, jakościowo pachnie ten kosmetyk. Czuć jak wnika, mrowieje, czuć mrowienie, pieczenie i skóra jest bardzo wilgotna. Po zmyciu skóra jest miękka i odżywiona, czyli ciągle regeneracja, odżywienie. I jeżeli chodzi o krem, który był ostatnią częścią tego zestawu, kremowa konsystencja, miły zapach, na początku piecze i mrowi, po skóra jest rano miękka w dotyku. Naprawdę, skórę miałam taką, jakbym po prostu w ogóle nie spała, nic mi się tam nie odznaczyło, była bardzo odżywiona, także serdecznie polecam tę kurację. Jeżeli macie ochotę skorzystać z innej, to skorzystajcie i podzielcie się w komentarzach. Ja akurat skorzystałam z tej, jeżeli skorzystam z innej, to na pewno się oczywiście z Wami podzielę swoimi spostrzeżeniami, ale jest bomba. Kolejna maseczka to maseczka tego typu Koeko Tomato Face Mask, nawilża i uelastycznia, miły zapach, bardzo mocno nasączona tkanina, na początku czuć jak jest mokra twarz, szybko wysycha i odchodzi, na koniec przed zdjęciem czuć schłodzoną twarz, poskóra jest gładka i delikatna oraz jędrna. To była taka właśnie maseczka która nawilża i uelastycznia. Nie była zbyt droga, powiem szczerze, że nawet fajna. Także jeżeli testowaliście coś w tym stylu, też możecie tutaj się podzielić komentarzami. Kolejna z tej serii to maseczka Koeko Rice and Sake, wygładza i rozświetla. Miły zapach, bardzo mocno nasączona tkanina, do momentu wyschnięcia czuć jak chłodzi i nawilża twarz, nie odpada zbyt szybko w porównaniu do tamtej wcześniejszej. Poskóra jest napięta i gładka. Też bardzo fajna właśnie, żeby tutaj cały czas, tak jak mówię, w tym okresie dbać o naszą twarz. Kolejna to mamy, kochani, jest to taki właśnie retinol. To były takie plastry na nos, było 6 w opakowaniu. Niby men, ale kochani, nie sugerujmy się to, bo to były plastry na nos, po prostu na wągry. I jeżeli chodzi o te plastry, słuchajcie, to delikatny zapach przy zmoczeniu wodą, mocno trzymały się, łatwo schodzą, oczywiście szybciutko musimy je oderwać, żeby te wągry jak najszybciej po prostu nie trzymamy dłużej niż tu jest napisane. Jest tutaj, że 10 minut i serio, jak tylko wyschnie to 10 max, tak do 15 minut, nie dłużej, bo później to jest bez sensu i wcale te wągry nie wychodzą, czyli 10-15 minut maksimum. Po swędział mnie nos, ale sporo wyszło wągrów, naprawdę. Tak mi swędział, cały czas po prostu chodziłam, czułam, że będę kichać, ale bardzo fajna, jeżeli Chodzi o takie plastry. Kupiłam je ze względu przede wszystkim na dziecko, które ma problem właśnie z tymi wągrami na nosie. Ja na szczęście nie mam ich aż tyle, ale jeżeli Wy macie jakieś sprawdzone takie plasterki, to polećcie mi. Najlepiej takie ogólnodostępne, żebym nie musiała gdzieś szukać, bo akurat te kupiłam w TK Maxie. No i oczywiście więcej nie było takich opakowań, ale jeżeli macie jakieś sprawdzone, fajne, to polećcie, dlatego że potrzebuję je na wczoraj. <laughs> Kochani, kolejna maseczka to Selfie Project, też bardzo fajna. Maska wygładzająca na tkaninie, so cool, tak jak zauważyliście, większość tutaj była na tkaninie. Delikatnie nasączona tkanina, dość szybko wysycha, ale nie odpada. Bardzo ładnie pachnie, na początku czuć orzeźwienie, po zdjęciu skóra jest gładka i napięta. Też bardzo fajna. Powiem szczerze, że akurat jeżeli chodzi o tą maseczkę, to ona miała taką fajną płachtą, wymalowaną właśnie tak jak emotikon. Także jeżeli macie w domu dzieci, które się boją maseczek, możecie śmiało taką właśnie tutaj sobie maseczkę, ona nie jest zbyt straszna, śmiesznie wygląda i nawet powiem szczerze, że ja sobie z córką razem zrobiłyśmy sobie zdjęcie, była to mega fajna zabawa, także polecam serdecznie, maseczka bardzo fajna również, tak jak reszta, nawilża, odżywia twarz i o to nam chodzi, żeby właśnie być pięknym, promiennym, zwłaszcza latem. I kochani, dochodzimy już do końca, to już ostatnia maseczka, również firmy Koeko, Carrot Face Mask, poprawia koloryt i odmładza. Mocno nasączona tkanina, miły zapach, po kilku minutach odchodzi, skóra jest gładka i chłodna w dotyku. Właśnie po zdjęciu, jak dotknęłam, miałam taką chłodną twarz. Fajnie, bo wtedy te naczynia nasze krwionośne pracują. Także kochani, to już wszystkie maseczki, które dla Was przetestowałam. Tak jak zauważyliście, wszystkie były tak naprawdę, to nie były jakieś duże opakowania, tylko wszystkie to były takie jednorazowe maseczki. Jak już zauważyliście w ostatnim odcinku, mówiłam Wam o tym, że przekonałam się do tego typu maseczek, no bo te duże opakowania gdzieś tam jak się nie sprawdzą, to je trzymamy i po prostu mimo, że ich nie używamy, to gdzieś tam są. Musimy się zastanawiać, co z nimi zrobić. A takie maseczki, jeżeli nam odpowiadają, to możemy je oczywiście wykorzystywać i kupować na nowo. Natomiast oczywiście cenowo różnią się bardzo. Te są droższe jednorazowe, tak? Więc to od Was zależy, jakie będziecie używać. Ja akurat w tym odcinku bardzo serdecznie większość Wam polecam, bo są naprawdę bardzo fajnie. Te Koeko są tak naprawdę bardzo takie zwykłe, więc mimo, że tam były oczywiście od razu po jakieś tam widoczne rezultaty i czuć było tą delikatność, to jakiegoś większego szału nie robiły, ale powiem szczerze, że no tą węglową polecam Wam z całego serca. Kuracja, rewelacja, selfie również bardzo fajna, także no i plastry na nos też ekstra. Także kochani, jeżeli chcielibyście, żebym coś przetestowała na sobie i powiedziała, jak to u mnie działa, w związku z tym, że tak jak wspominałam, moja skóra tak naprawdę przyjmuje wszystko. W sumie nie jestem żadnym alergikiem i bardzo fajnie tutaj sobie mogę testować różnego rodzaju kosmetyki, to dajcie znać w komentarzach. A póki co zachęcam Was do dbania o swoją twarz i skórę. Trzymajcie się, kochani, do kolejnego odcinka. Pa, pa, pa!